Siemka, ja jestem Adacho i wygląda na to, że teraz będziemy mieli, w zasadzie ja będę miał przyjemność witania was dwa razy w miesiącu w odcinkach Dragon Ball Kakumei. Ostatnio mieliśmy troszeczkę krótszy rozdział, w zasadzie ten, który mamy teraz, to jest rozdział dziewiętnasty, rozdział siedemnasty to był ten, który wyszedł niespodziewanie w środku miesiąca, ponieważ do tej pory praktycznie rozdziały Kakumei wychodziły dwudziestego piątego. Rozdział wyszedł tam w okolicach nastego, potem kolejny wyszedł dwudziestego piątego i teraz mamy dziesiątego, w zasadzie dzisiaj oglądacie to jedenastego kwietnia, ale rozdział wyszedł pół godziny przed północą, także siłą rzeczy nie wrzucałem wam tego wczoraj. Także tak, dwa razy w miesiącu najprawdopodobniej będziemy się teraz witać w omówieniach mangi, w zasadzie w omówieniach, w reakcjach, we, we wspólnym czytaniu, we wspólnym przeżywaniu tego, co Darkhouse, Poison Labo i Rinko nam tutaj przygotowali. Rozdział dziewiętnasty nosi tytuł Protect Bulma, czyli chronić Bulmę, ochronić Bulmę. Jeśli pamiętacie fabułę, to na pewno nie będziecie mieli problemu z tym, żeby sobie przypomnieć, o co chodzi z tym wątkiem, ze względu na to, że na planecie Sadala w szóstym wszechświecie przebywa Amaron, czyli tak naprawdę Bóg zniszczenia, obecny czternastego wszechświata, jednego z tych, które zostały przywrócone, i jego dwóch przybocznych, Duduś, przebrzydła menda społeczna, która zraniła Chilai, zraniła Lemo i teraz Boro-, Broly przez niego kompletnie postradał zmysły, i Salaga, jeśli dobrze pamiętam jego imię, sieją chaos i właśnie Salagę widzimy na okładce. Rozdział dziewiętnasty, Salaga został wysłany po to, żeby przechwycić Bulmę, co dodatkowo zdenerwowało Vegetę. Vegetę zresztą też widzieliśmy w ostatnim rozdziale. Informacja, o której powinniście wiedzieć, to to, że ten rozdział ma tylko osiemnaście paneli, ale jeśli dodamy praktycznie panele z tego i poprzedniego rozdziału, to mamy czterdzieści parę paneli, tyle, czyli tyle, ile dostawaliśmy zazwyczaj w miesiącu. Czyli tak naprawdę dostajemy tyle samo paneli, ale dwa razy w miesiącu. Jest to dla mnie lepsza opcja ze względu na to, że w krótszych rozdziałach można się bardziej skupić. Przejdziemy sobie teraz do pierwszego panelu, aczkolwiek jedna ważna informacja odnośnie dzisiejszego dnia. Obiecywałem wam, że zrobię streama po świętach i już mamy po świętach. Mam nadzieję, że wspaniale wam święta minęły. Jak widzieliście, ja nie wrzucałem filmów w soboty i w niedzielę. Troszeczkę się za tym stęskniłem, muszę wam powiedzieć. Miałem wrażenie, jak już nie wrzuciłem filmu dwa dni, że muszę wrócić, muszę wrócić, że jest to coś, co po prostu muszę robić w życiu i, i tak naprawdę ten film, który wrzucałem wam ostatnio, to był film nagrany na zapas. Tak naprawdę teraz dopiero nagrywam pierwszy raz film po świętach i czuję, że naładowałem baterię, mam nadzieję, że wy też, ale informacja, o której chciałem powiedzieć, dziś o dwudziestej stream, wypijemy sobie piwko, pogadamy, posiedzimy, pośmiejemy się. I być może jeszcze w piątek będzie drugi stream z gry Yes Your Grace, którą dostałem od jednego z widzów. No ale tyle tych ogłoszeń wstępnych, zapraszam was na streama i jeśli pamiętacie, co tam się działo oprócz walki na planecie Sadala, to tak naprawdę mieliśmy jeszcze sytuację tyczącą się Chilai, czyli osoby tak naprawdę, przez którą Broly postradał swoje zmysły. Chilai jest niesiona przez jedną z komandorek, przez tę żeńską komandorkę, która jest przetransformowana w Super Saiyanina Gdzieś tam do najlepszych laboratoriów, żeby po prostu ją uratować. Generalnie, w skrócie mówiąc, do szpitala. Lemo zresztą też tam jest niesiony, teraz dopiero go zauważyłem, myślałem, że ona niesie jakiś plecak, a zapomniałem, że Lemo leci na jej plecach. A, to są laboratoria Cufulian, no tak, racja, przecież Cufulianie tam mają swoje, swoją technologię w przeciwieństwie do Wszechświata Siódmego. Kabba już jest na miejscu, woła Admirale Fennel, czyli ta kobieta, super saiyanka, która jest tym komandorem, to jest Admirał Fennel, zapomniałem jej imienia. Chilaj, bądźcie ostrożni, jest w niesamowicie niestabilnym stanie. Doktorze, musicie być ostrożni. Chilaj, o nie, co się z nimi stało? Ej, to jest Bulma. To jest Bulma, do której teraz leci Salaga. Zobaczcie, mamy Chilaj bez koszulki, która ma dziurę w brzuchu. Czyli to nie był tylko jakiś szok energetyczny, który, yy, który po prostu pozbawił Chilaj przytomności. Ona została przedziurawiona prawdopodobnie na wylot. Chilaj, o nie, co się stało? Jeden z tych demonów chciał zdenerwować Blo- Broliego i mu się to udało. Później widzimy Chilaj, która jest już podpięta pod aparaturę. Jakiś czas później już to się dzieje i widzimy, że tutaj mamy onomatopeję bip, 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 czyli jej serce bije. Generalnie Chilaj żyje, co jest dobrą informacją, bo ja się zastanawiałem, czy ona w ogóle przeżyła ten atak, czy jest sens wieść ją do szpitala, <laughs> wieść, lecieć z nią do szpitala. Jest w stanie krytycznym, ale nadal jest z nami, więc bądźmy optymistami, mówi Bulma znana jako Eminem. <laughs> Sama nie czuję, kiedy rymuje. Nie spodziewaliśmy się tego, mówi admirał Fennel, która wróciła do, do swojej bazowej formy. Ten potwór dostał, czego chciał, a my teraz jesteśmy w takiej, w takiej brudnej sytuacji. Kalifla i Kabba rozmawiają ze sobą, ale chwila, przecież Kalifla i Kabba zostali wysłani, żeby chronić Bulmę, prawda? Więc oni nie są w tym szpitalu. Kalifla mówi, jeśli tylko bylibyśmy w tym miejscu, żeby ich ochronić. Przestań, Kalifla, pan Vegeta poprosił nas, żebyśmy chronili pani Bulmę. Czyli Bulma jest teraz w szpitalu. A, chwila, moment. Bulma jest teraz w szpitalu, a Kalifla i Kabba są chyba poza szpitalem. Po prostu jakby stoją na straży. Tak to, tak to mi się wydaje, że to wygląda. A propos demona, mówi Bulma. Nie widziałam tutaj żadnego śladu jednego z nich. Wyruszył na długo przed nami. To zdumiewające, że jeszcze tutaj nie przyleciał. To jest... To jest coś, z czym się zgodzę. Jakim cudem ten admirał Fennel, a w zasadzie ona, admirałka, przyleciała z dwoma rannymi osobami, a Salaga jeszcze nie doleciał do Bulmy, skoro wiedział tak naprawdę, no, gdzie ona jest? Śmierdzi mi to trochę pułapką. Być może zdecydował się zawrócić, kiedy zobaczył, że go śledzimy, mówi Kalifla. Szczerze mówiąc, wydaje mi się niestety to bardzo mało prawdopodobne, zważając na to, co do tej pory robiła ta trójka, mówi Kabba. Nie sądzę, żeby Salaga się wycofał, dostał o rozkaz od Amarona, od czcigodnego dziedzica, także nie sądzę, żeby chciał wycofać się ze względu na to, że zobaczył Kaliflę i Kabbę. No, <laughs> Kalifla chyba ma duże mniemanie o sobie, skoro tak myśli. Przeszedłem się wokół budynku i wyizolowałem wszystkich ludzi, którzy byli poddani na ryzyko. Budynek jest prawie pusty. Dziękuję ci, młody człowieku, mówi Bulma do faktycznie młodego człowieka, który przypomina trochę Jamszę. <laughs> Oczywiście nie jest to Jamsza, jest to jakiś Saiyanin, który po prostu pomaga tutaj naszym bohaterom. Pa... Parsa? Okej, dobra, Bulma jednak zna jego imię. Parsa, nie czułeś żadnej złej obecności, kiedy tutaj yy, wchodziłeś? O, chwila, moment, mówiłem, że to jest jakaś pułapka. Na szczęście albo na nieszczęście, nie, nie mam pojęcia, gdzie on. I nagle Parsa znajduje się w jakimś innym miejscu, które może jest jakąś jego podświadomością. Nagle słyszy tudum.
Jakby dosłownie <laughs> Netflixa kurwa odpalił. Tudum. <laughs> Co jest? Parsa. Więc tak masz na imię. Nagle odzywa się głos, chyba w głowie Parsy, bo nie sądzę, żeby inni to słyszeli. Patrzcie, Salaga się objawił! Być może nie zostaniesz zapamiętany, ale dostąpisz zaszczytu bycia moją pierwszą ofiarą tutaj. Parsa jest sparaliżowany dosłownie słysząc te słowa, tylko wydaje mi się, że oni chyba są faktycznie w jakiejś podświadomości Parsy, a Salaga odzywa się do niego, nie wiem, bezpośrednio do jego głowy. Przecież wiemy, że w Dragon Ballu wiele razy było coś takiego. Co? Nie możesz się ruszać? To niegrzeczne, ale w takim przypadku ja przyjdę do ciebie. Jestem tylko egzekutorem. Czcigodny dziedzic rozkazał mi zająć się Bulmą i wszystkimi przeszkodami na drodze do niej. Moje zmartwienie wygląda tak, że jak już się tobą zajmę, wszyscy inni dowiedzą się o mojej obecności tutaj. Tak czy siak, musiałem to zrobić wcześniej czy później. Więc pozwól, że ci to powiem. Będę twoim dłużnikiem w dniu, w którym spotkamy się w zaświatach. Czemu biedny Parsa? No spotkałem go, spotkałem dosłownie teraz, zdążyłem go polubić i na następnym panelu <laughs> ktoś już mu się wkrada do głowy i go zabija? Bądźmy poważni. No nie! Pa... Chwilę, moment, to nie była jego podświadomość w takim razie. Parsa został zaatakowany faktycznie fizycznie. Może, może Salaga ma jakąś umiejętność e, bycia niewidzialnym? Tak czy siak, w niezmiernie brutalny sposób Salaga przebija ciało Parsy na wylot. Chwilę później z oczu Parsy życie ulatuje, ten wydaje ostatni... T... O kurczę, co tu się dzieje? No merci. Entends tu cette historie? Ajoutez-la dans ta liste de lecture. Un arrêt au buba. Co, co to chodzi? <laughs> Dziękuję, nie chcę dodawać, bo nie mam tutaj konta. O nie! Parsa! Parsa nagle został przedziurawiony, jak to musiało wyglądać z perspektywy innych. Kalifla i Kabba chyba wiedzą już, o co chodzi. Ta szumowina w końcu się pojawiła! Musimy się stąd ruszyć. On przyszedł tutaj po Bulmę, nie po Chilaj. Czyli jeśli on został zabity w tym samym pomieszczeniu, w którym jest Bulma, to znaczy, że Bulma też jest w ogromnym niebezpieczeństwie. Maciera... Okej, Dyzia bawi się magnesa... magnesami. Dyziątko nauczyło się wchodzić na lodówkę i zrzucać magnesy. Magnesy! Aha, czyli że rozumiem, że teraz y, ja będę na stojąco. <laughs> No dobrze, w takim razie z tego co widzę, y, admirał Fennel... Admi... Admirał Fennel jakimś telepatycznym sposobem skontaktował się z Kabbą i Kaliflą i stwierdzają, że muszą chronić Bulmę, ale wygląda na to, że oni w ogóle nie są w jednym pomieszczeniu. Tak czy siak, cała trójka rzuca się gdzieś w bieg. Tutaj widzimy chyba ekipę tego szpitala, która została wyizolowana zgodnie ze słowami Parsy. siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć, liczy sobie jakiś pan siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt osiem. Jeśli ktoś ma jakiś najmniejszy problem, nie zwlekajcie. Dyzia, ty masz chyba problem, prawda?
Twój ojciec wygląda naprawdę na zaangażowanego, mówi jedna kobieta do w sumie to innej kobiety? To są chyba jakieś dwie postacie, które w sumie kojarzę, ale... Kurde, kojarzę te postacie. Pep... Kto to było? Kto to był ta postać? Ty, no pamiętam, że to jest postać, którą już widziałem. Jakiś pe tam Pepe... Pe Pepa... Pepe Pan Dziobak. Tak czy siak, szczerze mam nadzieję, że Bulma sobie dobrze radzi. Nie widzę jej tutaj z nami. Martwię się. Hej, co robisz? Nagle mówi kobieta z czarnymi włosami i pieprzykiem do tej świnki Pepy, która wyskakuje z tłumu. Widzimy na dole biegnącego kap... Co tu się kurwa dzieje? Ty, co, <laughs> co tu się dzieje? Kalifla i Kale... A, oni ze sobą rozmawiali chyba telepatycznie. W końcu się spotkali. Widziałaś coś? Nie. I... A, nagle słychać z drugiego pokoju. <laughs> Kabba i Kalifla słyszą ten okrzyk. Co? Nie mówcie mi, że admirał Fennel została zabita nagle przez Salagę! Ten drań robi to samo admirałowi Fennel, co wcześniej zrobił Parsie. Musimy go powstrzymać. Ale to, chwila, ona została tutaj tylko przejęta, jakby weszła w jej ciało, czy... Bo to wygląda, jakby ona, do, jakby on najpierw wszedł w jej ciało, a potem dopiero... Widzicie? Miałem rację. Hep, hep, hep. Widzisz mnie? Dobrze. Będziesz moją drugą ofiarą. Gratulacje. I w momencie, w którym Salaga próbuje przebić Fennel, słyszymy jakiś krzyk i oczy Salagi tutaj są widoczne na samym dole, czyli on mówi, co? Coś powstrzymało jego atak. O kurde! Kalifla zdzieliła admirała Fennel w łeb i przez to plan Salagi został trochę pokrzyżowany ze względu na to, że... O, że wła... Co tu jest napisane? Że wła... A, widzę. Czyli rozumiem, o to chodzi. Salaga chyba się domyślił, o co chodzi. Kalifla po prostu jakby odroczyła trochę ten atak, uderzając tak naprawdę swoją sojuszniczkę, ale przez to ona została, jak widzicie na dole, odtrącona z linii ciosu tak naprawdę. Dzięki, Kalifla. Salaga się nagle pojawia, kurwa, z powietrza! <laughs> Dosłownie tuż przy Bulmie. A dlaczego on w ogóle atakował z, z tego Fennel, a nie Bulmę od razu? Chciał się zająć jeszcze innymi? Czy Bulmy tam wcześniej nie było? Jak wiedziałaś? Znam takich czarodziejów jak ty. Najgorsza rzecz, jaką możecie zrobić, to zahipnotyzować nas i sprawić, że nie będziemy mogli się ruszyć. Dlatego ostrzegłam moich kamratów, żeby uważali, żeby zawsze trzymać się razem i reagować, jeśli jedno z nas zostanie schwytane. Brawo, Kalifla, wiedziałaś, jak skorzystać dobrze z nauk admirała Ruby, czyli tego gruby, <laughs> grubasa. Musiałaś działać szybko podczas myślenia, w jaki sposób skontrować te, ten, ten czar, ten urok. <laughs> Kalifla mówi, to prawda, że ten wielki grubas nauczył mnie dużo rzeczy. Po prostu pomyślałam o najlepszym możliwym rozwiązaniu i myślałam, że duży szok, wystarczająco duży szok po prostu przerwie ten urok. Mimo tego, że brzmi to trochę szalonie, udało się. Tak potężna magia faktycznie jest powiązana z konsekwencjami. Dobra robota. Jednakże jestem w miejscu, w którym dokładnie chcę być, mówi Salaga, patrząc na osraną Bulmę. Mimo tego, że udało się ogarnąć jakby tutaj sprawę z admirałem Fennel, uratować ją, już myślałem, że została zabita. Bardzo mi się to nie podobało. Teraz sprawdzam, czy jest na, na francuskiej stronie data kolejnego rozdziału. To przynajmniej... Gdzie to się klika? Klik, klik.
Lirę tutaj chyba. O. To i tak, mimo tego, że udało się uratować Fennel, to i tak Salaga jest w miejscu, w którym chce być, tuż przed Bulmą. Zaraz zobaczymy, jak to, jak to wygląda, czy po francusku jest... Tak, zobaczcie, jest ostatnia strona. Pa, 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 pa. dwudziestego piątego kwietnia, proszę Państwa! Jazda, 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 jazda! dwudziestego piątego kwietnia, czyli ostatni rozdział w zasadzie tego tomu, tak mi się wydaje. Chociaż wiecie, do tej pory w każdym tomie, teraz kończymy tom czwarty, były, było pięć rozdziałów, tylko że każdy z tych pięciu rozdziałów miało po czterdzieści parę paneli. A teraz tak, ten rozdział miał dziewiętnaście, osiemnaście paneli w zasadzie, tam poprzedni dwadzieścia, dwadzieścia sześć, wcześniej trzydzieści cztery, czyli mamy coraz krótsze rozdziały i jeśli w tym czwartym tomie będzie pięć rozdziałów, to tak naprawdę będzie on mniej obszerny, ponieważ te rozdziały były krótsze. Tak czy siak, dobra informacja jest taka, że dwudziesty rozdział będzie niedługo, za praktycznie dwa miesiące, także niedługo spotkamy się w kolejnym rozdziale Dragon Ball Kakumei. Póki co, tak naprawdę jesteśmy cały czas na planecie Sadala, ale ten wątek Broliego jest kontynuowany, w tym przypadku pośrednio, ponieważ mamy tutaj jakby pokłosie tego, co się stało. Nie widzieliśmy samego Broliego, nie widzieliśmy Amarona, nie widzieliśmy również Vegety, ale cały czas jesteśmy na planecie Sadala. Jestem ciekaw, jak ten wątek się skończy. I wiecie, dużo osób mówiło, że jest rozczarowana tym, że Duduś jakby uniknął zemsty. Spokojnie, spokojnie. Starcie się jeszcze nie skończyło, manga się jeszcze nie skończyła, to jest historia, w której wydaje mi się, że nie odmówią nam tej przyjemności zobaczenia, jak Duduś ponosi karę za to, co zrobił Cheelai, za to, co generalnie zrobił i Vegeta na pewno jeszcze będzie miał kilka słów do powiedzenia przeciwko Amaronowi. Wiemy, że jeszcze w poprzednim rozdziale był wątek Kale, który, która została tak naprawdę zaatakowana przez Broliego i straciła przytomność. To wszystko, a może nawet więcej, zobaczymy w przyszłych rozdziałach Dragon Ball Kakumei. Serdecznie Was zapraszam do tego, żeby wspierać oficjalnych twórców Darkos, Poison Labo i Rinko. Ich Twittery znajdziecie w opisie tego filmu, jak i właśnie link do czytania tej mangi. Tyle ode mnie. Widzimy się dzisiaj o dwudziestej na live'iku. Przynieście sobie jakieś e, coś tam smacznego do picia, jeśli chcecie, jeśli nie, to nie, ale zapraszam Was wszystkich. Rozmowy dotyczące wszystkiego i niczego. Zapraszam, dziękuję i tyle. A, i możecie zostawić lajka, jeśli Wam się podobało i suba, żeby niczego nie przegapić. Już nie przedłużam. Do widzenia, miłego dnia i dziana.